O, ruszyliśmy, ruszyliśmy. Witam serdecznie Państwa na moim kanale. Dzisiaj mamy dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina dziesiąta czterdzieści. I dzisiaj coś tam dla Państwa nagramy. Serdecznie witam nowych e, oglądających. Strasznie dużo Was jest oglądających. E, ostatnio jest mało tych filmów nagrywanych. Szanowni Państwo, no bo co ja mam nagrywać? No jeżeli większość e, tych akcji ja będę dawał Państwu, że jesteśmy w takim rozkroku, nie? No taka jest prawda. Kiedy ym, były możliwości, aby na tych akcjach, szanowni Państwo, zarabiać fajne pieniądze, no to my wszyscy się no, przyglądaliśmy, jakby, jak te akcje nawet na moim kanale codziennie prawie były dodawane i większość tych akcji no, zaliczyła no, fajne wzrosty. Nawet ja trochę zdziwiony byłem z tych wszystkich moich analiz, bo, bo mimo, że człowiek zrobi analizę techniczną, to wiecie Państwo, no nie zawsze ta analiza techniczna nam może wyjść, tym bardziej taka długoterminowa, bo mm, o to nam chodzi. A w obecnej chwili no jest jak jest, yy, mało jest oglądających, więcej osób jest, chyba jest frustrowanych, bo pewnie może jakieś tam mają małe minusy, no ale tak wygląda. I po to jest ta parafka prawna, żeby mnie po prostu zwolnić z waszych głupot inwestycyjnych. My zawsze się śmiejemy, że no, też chciałem dać Lombardo i zrobić wielki zysk, no, no nieraz teraz <laughs> trzeba będzie czekać długo może, żeby tą teściową z tego Lombardu wyprowadzić z powrotem. No, ale to żarty żartami, ale parafka prawna, że nie jestem żadnym radcą, ani doradcą finansowym, ani żadnym analitykiem, po prostu jestem wróżbita Boguś, który was wita na swoim kanale i dzisiaj będziemy wróżyć z kuli, no, no tak, tak to jest. Zapraszam też do subskrybowania tego kanału, bo jest spora liczba osób, którzy subskrybują ten kanał, ale jakoś teraz wiadomo, no, mają pospuszczane nosy jak Morawiecki, bo nie wszystko idzie tak, jakbyśmy sobie tego oczekiwali. No dobrze, no to, no to zaczynamy. No co będziemy przedłużać, szanowni Państwo, no, zaczynamy i co dzisiaj będziemy tam omawiać. A dzisiaj porozmawiamy o, o akcjach G P W. I dzisiaj troszeczkę tu porozrysowywałem, jak ja to widzę mniej więcej ten, ten wykres. A więc tak, no, na chwilę obecną jesteśmy na, na wykresie no, yy, takiej formacji, która się nazywa motyl. I ta motyl formacja jest na strefie happy, tu zaliczyła fajnie. Następnie był olbrzymi spadek i wywaliła i zaliczyliśmy poziomy sto, sto dwadzieścia siedem. Oprócz tych sto dwadzieścia siedem są jeszcze inne poziomy sto sześćdziesiąt jeden, które w różnych warstwach się tutaj znalazły. No i no, prawda jest taka, że faktycznie w tych poziomach, powiedzmy szczerze, że to wszystko jest zaliczone. Tej wielkiej formacji no, tego motyla, poziom jeszcze sto sześćdziesiąt jeden jest tutaj na, na kwocie sześćdziesiąt dziewięć złotych, ale mm, czy to tak od razu pójdzie? No wątpliwa sprawa. Oprócz tego Na tej tutaj wielkiej formacji mm, nam się wyliczyła tutaj struktura rekina. Uwaga, to jest dosyć, dosyć poważna sprawa, jest to dosyć mocna rekina, która nam strzęła do stu, prawie stu sześćdziesięciu jeden Fibo i powiem Państwu, ta, ta rekina może się zamienić w formację pięć zero, pięć zero to może, może nam huknąć i te dwadzieścia cztery procent, nawet do trzydziestu procent w dół, więc na chwilę obecną no jakieś tam poczyny, poczyn, poczynania jakieś są zapewnione. Ale żeby nie myśleć, że, że to tu dotąd się zwali, ten kwadrat, który zaznaczyliśmy, to jest właśnie ta matka, córka, która jest tutaj tego, z tej struktury. I ta córka na razie jeszcze nie jest wypełniona. Nawet jeżeli wypełniona będzie ta córka, co, co, co uważam, że może tak się stać, no to jeszcze, no jeszcze może te, tego trochę procentu nam tutaj pofrunąć od tego miejsca. To jeszcze sześć do dziesięć procent możemy jeszcze polecieć w dół, tak, tak mi się wydaje. No, do tego miejsca i maksymalnie widzę, żeby ten zasięg nie przekroczył, uwaga, nie przekroczył nam, nam tego miejsca, czyli no jakby tu było raz, dwa, trzy, cztery, to był pięć. Jeżeli byśmy liczyli to w jakiś dziwny sposób, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak wzrokowo, no to tu byłaby zakończenie korekty raz, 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 dwa, trzy, cztery, pięć i ta, i ta formacja, ta formacja, powiem Państwu, ona może nam tutaj zlecieć no, no, do tych dwudziestu czterech procent, co zarysowaliśmy tutaj, nie? O. Widzicie, to miejsce jest jak najbardziej tutaj możliwe, więc mm, między tutaj osiemnaście a dwadzieścia, dwadzieścia cztery, nawet tutaj no dwadzieścia pięć może nam tutaj pyknąć. I wtedy, mm, gdyby ta formacja nam się jakoś udała tutaj swo-, swoje tutaj taki wzrościk, to, to od tego miejsca byśmy zaliczyli tą formację od długości do tego miejsca, no to spokojnie moglibyśmy hyknąć. A jeżeli nie, szanowni Państwo, no to nam wychodzi, jeżeli to byłoby tam, miały tak korekta one to one, <laughs> bo tak liczymy, no to trzydzieści pięć procent jeszcze od tej góry samej mogłoby pieprznąć, a od tego miejsca, gdzie jesteśmy obecnie, to jeszcze dwadzieścia osiem procent możemy już po, po zacząć się no, zwijać. No. No, ale to takie byłaby no, maksymalna taka, taka, mi się wydaje, ta korekta, bo wtedy by się no, no, tworzył nowy jakiś, szanowni Państwo, trend, czyli y, poczynając od, odtąd by poszedł do tego miejsca, no to byłoby około pięćdziesiąt procent, no i wszystko jest możliwe, żeby tutaj rozpoczęło się coś ciekawego, czyli dalszy wzrost. Tak mi się wydaje, że w tym miejscu. Tylko zauważyć trzeba jedną sprawę, że no, te, ten wykres w ogóle, no, giełda G P W, no, ona bardzo lubi mocne, głębokie zjazdy, więc no, ten zjazd, zobaczcie Państwo, no, <laughs> Odtąd leciało dotąd, no to ile to było, ile zjazdu to było, no około siedemdziesiąt procent. Mm, tu, tutaj też było około siedemdziesiąt procent, w, w tym miejscu to też siedemdziesiąt procent, więc wszędzie są zjazdy po siedemdziesiąt procent prawie. Yy, dlatego no, bym się tu też obawiał takiego zjazdu, nawet od tej struktury. To dotąd może być zjazd. Hmm. Patrząc od tej strukturki, to też do tego może być zjazd, więc wiecie Państwo, no, mm, no tak może być jeszcze tutaj, no troszeczkę nam może tutaj poharatać ten wykres nam możliwości, no bo tutaj mm, nawet byśmy robili to sobie strefy popytowe. Wcześniej nie robiłem tych strefów. O to, no to byłaby gdzieś w tym miejscu, gdzieś w tym, no, no także no jest, no do trzydzieści może, może wam pyknąć, może, może tutaj dojść, spokojnie może do trzydzieści, może to być w ten sposób. A więc no, tak, tak mi się wydaje. To co, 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 to, co myślę, żeby na tym, na tym całym tutaj tym, to, to myślę, że to jest ta strefa, ta strefa powinna być spaść do, tych, do, do, do tej ceny. O, już Państwu powiem, gdzie ta cena była. Gdzieś to bym widział czterdzieści pięć, bym widział z powrotem tą cenę. No. To bym powrotem tą cenę, szanowni Państwo, bym widział dla, dla nas wszystkich. I wtedy byłoby to, co już rysowałem wcześniej, a więc wejście w górę takie. Nie wiem, czy jakimś kolorem innym. Nie wiem, czy nie ma żadnych kolorów fajnych. Niech będzie zielony taki. Od tego miejsca byłby spadek właśnie do ceny o gdzieś takiej. No i to ta, ta cena, co zaznaczyłem, o, to, to ten uchwyt, no to byłby taki. Ale mówię, no jeżeli byśmy opuścili tą one to one, żeby to było, no to, to może nam tu mieć, no możemy tutaj mieć taki, taką niespodziankę, a ta niespodzianka może być w tych miejscach właśnie, o, odtąd, dotąd, o, licząc odtąd, odtąd, dotąd, czyli ta niespodzianka, mm, fioletowo by ją zaznaczyli, że ta niespodzianka była gdzieś w tym miejscu i no to bym się mógł spodziewać, że to, że w razie czego, że tutaj może coś, mm, no, coś nie zadziałać, tak byśmy chcieli, nie? No, więc tak bym to, to ujął. No, więc te spadki Żeby ładnie było widać, to jest dotąd i to jest właśnie dotąd. O. No to, to tyle, szanowni Państwo. Jeżeli chodzi o te rozegrania, o to najniższy sobie ten dołek, o w tym miejscu. O, widzicie. A to skasuję i zrobię tą strzałkę, że gdzieś od tego miejsca byłoby tak. No, no tak to ja widzę te rozegrania, a więc ten rynek jakby miał teraz spadać, to nie wiem, przez rok, to dwadzieścia osiem, siedemnaście, no to w rok czasu spadało ze trzydzieści procent, potrafiło spierdolić się na tym wykresie. No. To ja tak myślę, że dwa tysiące, no, <laughs> dwa tysiące dwudziesty szósty, no, czeka nas tu dwadzieścia, no, no, spadki, no, spadki nam się czekają. Czyli wykres byłby tak, że byłby tak, o, i tak, o. I następnie tak by było. Tak, ja bym to mniej więcej widział, ten wykres, no. Więc, no tutaj, tak jak ktoś z Państwa mówił wiele razy w internecie, czy tam na YouTubie słyszę, że dwa tysiące dwudziesty szósty raczej to jest na spadki i tak, no, tak to wygląda. Tak to właśnie tu, i tu mi ta, ta, ta giełda będzie wyglądała, więc teraz no nic dobrego się nam chyba tu nie szykuje. No to chyba na tyle, jeżeli chodzi o taką szybką analizę. Ja tu tak rozrysowałem dla Państwa, no. Jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda ten kanał, to zapraszam do subskrypcji. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli ktoś z Państwa no, napisze jakiś komentarz, zalajkuje, mm, też może polecić te moje filmy na różne Discordy, nie Discordy, bo mi się wydaje, że jakaś tu zawsze jakaś tam wiedza w tych filmach jest zawarta. Poza tym pamiętać proszę o, o poprawce prawnej, że nie biorę odpowiedzialności za wasze głupoty inwestycyjne, bo sam, sam też popełniam głupoty inwestycyjne i nie ma co się tutaj nastawiać. Już teraz mówię od, odważnie Państwu, żebyście tutaj ładowali się w, w kasą w różne projekty. No, bo to bo trzeba będzie mieć później hajs, żeby w razie czego uśredniać te swoje głupotki inwestycyjne. No więc to jakieś tam ma małe straty, to możemy lepiej uciekać z tych kurwa projektów. No i tak może, jak niektórzy z Państwa tam mówią, może w, w E T F-y zainwestować, tak? Więc jakąś mm, wymyślić sobie taktykę i rozpocząć mm, inwestowanie w E T F-y. No bo jeżeli to wszystko ma, ma lecieć to mocno, mm, no to może jakieś E T F-y, które, które dosyć, dosyć mniej spadają, jeżeli chodzi o, o te mm, możliwości spadkowe, bo zawsze tam spróbują się bronić ci ludzie, którzy tam inwestują. Tak mi się wydaje, ale z drugiej strony tam może gówno się bronią, idzie giełda w dół, to i E T F-y idą Państwa w dół. Tam więc wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do kolejnego odcinka. Cześć.